Cześć kochani, witam Was w drugim odcinku z otwierania kalendarzy adwentowych. Dzisiaj zaczniemy sobie od tego farmerskiego. Dwójeczkę mamy tutaj, zaraz obok jedynki. Jeśli oglądaliście wczorajszy odcinek, no to wiecie, co to jest. To jest legowisko dla naszego pieska, który był właśnie w poprzednim odcinku. Nie chcę mi tego wyostrzyć, wyostrza mi na ręce, ale widzicie takie zwyczajne w sumie żółte legowisko. Chyba jeszcze nie mam żółtego, mam na pewno niebieskie, jeśli chodzi o takie legowiska, także spoko, że jest żółte. Próbowałam Wam pokazać strukturę, ale kamera nie chce ze mną <laughs> współpracować od rana. A więc jak widać, mogę tutaj włożyć naszego psiaka i będzie sobie siedział. Tak to mniej więcej powinno wyglądać. No, myślę, że bardzo fajne akcesorium. Nie mam takich legowisk dużo, więc na pewno się przyda też dla innych piesków. Jednak okazuje się, że mam teraz dwa żółte legowiska, bo to jest legowisko z kalendarza adwentowego dwa tysiące dwudziestego pierwszego, które było w zeszłym roku, razem z tym pieskiem i tym kocykiem. Więc, y, zapomniałam, że mam właśnie to legowisko, ale szczerze to mi aż tak bardzo nie przeszkadza, jeśli chodzi o kolor. Może być taki sam, ale przynajmniej jakiś inny piesek będzie miał swoje. I teraz kalendarz z końmi Horse Club. Zobaczymy, co będzie w dwójce, bo jedynka była naprawdę świetna. Dzisiaj nic nie musiałam odpakowywać z folii, więc mamy po prostu kiść jabłek. Standardowo takie standardowe jabłuszka od firmy Schleich. Zawsze co roku, w każdym kalendarzu, w każdym zestawie z figurkami koni muszą być te jabłka. Akurat są zielone. Nie wiem, czy więcej mam zielonych czy czerwonych. Ciężko mi już zliczyć, ile mam tych kiści jabłek. No, jest ich tak dużo, że ciężko policzyć. Ale no, to jest takie akcesorium, którego zawsze można się spodziewać, że będą jabłuszka dla naszego konika. Na sam koniec chcę Wam pokazać kulisy, że jest u mnie Luluś i jak zwykle musi sobie urządzić wędrówkę po stajni. <laughs> Tak więc na zakończenie macie taki uroczy tutaj obrazek. Ojejku, Lulu. Widzicie, co on wyprawia?
Luluś, wszystko mi tam poprzewró-, wszystko mi tam przewrócił. Aha. <laughs> Dzięki, Luluś. Alpaki u-, ucierpiały. Ale tak to on raczej nic tu nie niszczy, póki co. Tak sobie tylko wędruje, tak? <laughs> No, a teraz musiał obczaić, <laughs> gdzie nagrywam i obczaić tego krasnala, którego <laughs> dostałam jakiś czas temu. No, więc będę, słuchajcie, się z wami żegnać tym miłym obrazkiem. Dziękuję wam za oglądanie drugiego odcinka z kalendarzy adwentowych. Oczywiście jutro kolejny film z otwierania, więc wyczekujcie. Zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, aby nie przegapić następnych odcinków z otwierania. Pa, pa!